Cześć! Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić zespołowi Chelsea. Klub ma nowego trenera, Mauricio Pochettino. Pojawiło się wielu nowych zawodników, między innymi Nkunku, Colwill, Caicedo. Jeżeli spojrzymy na tych piłkarzy, to średnia wieku waha się między dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa lata. Posiadają bardzo specyficzny profil. Każdy jest szybki, dobry technicznie, czuje się komfortowo w grze kombinacyjnej i może grać na kilku pozycjach. Oczywiście żyjemy w świecie specjalizacji piłkarzy, więc dlaczego Chelsea stara się pozyskiwać piłkarzy uniwersalnych? Pep Guardiola powiedział kiedyś, że w idealnym świecie chciałby mieć u siebie samych pomocników, żeby umieli bronić, bardzo dobrze utrzymywać się przy piłce i atakować. To brzmi oczywiście jak utopia, ponieważ w świecie piłkarzy wyspecjalizowanych takie podejście wydaje się mało realne. Ale czy na pewno? Spójrzmy na ustawienie Chelsea. trzy cztery trzy. Generalnie trenerzy tacy jak Conte, Mourinho, Tuchel przyzwyczaili nas do tego, że ten system jest defensywny, ale jak spojrzymy na to historycznie, jest to jedno z bardziej ofensywnych ustawień. Mamy trzech obrońców, którzy grają przeważnie przeciwko dwóm lub trzem piłkarzom atakującym. Czterech szeroko ustawionych pomocników do maksymalnego rozszerzenia strefy, zbudowania przewagi liczebnej bądź doprowadzenia do sytuacji, gdy wystąpi gra w izolacji jeden na jednego. Jeżeli chodzi o formację atakującą, to trzech piłkarzy w ataku to dzisiaj standard. System cztery dwa cztery został porzucony w latach sześćdziesiątych właśnie na rzecz trzy cztery trzy, dającego większą kontrolę w środku pola i zapewniającą symetryczność. Jeśli patrzę na to wszystko, to mam wrażenie, że Mauricio Pochettino ma szalony plan, natomiast tkwi w tym pewna metoda. Każdy trener wzoruje się na najlepszych. Kogo zatem wybrał Mauricio Pochettino? Tu może być pewien element zaskoczenia. Mam wrażenie, że ambicje Argentyńczyka zostały bowiem skierowane na sam szczyt piramidy trenerów, gdzie na tronie zasiada człowiek wybrany w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku najlepszym trenerem dwudziestego wieku. Cztery lata temu otrzymał zaszczytne wyróżnienie najlepszego trenera w historii. Ma wiele przydomków, między innymi Sfinks, Generał, treser piłkarzy. Znany jest też jako zabójca Catenaccio. Kim jest ten tajemniczy jegomość? To twórca i król futbolu totalnego, Rinus Michels. Michels na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych porzucił system cztery dwa cztery na korzyść trzy cztery trzy, po to, żeby mieć zdecydowanie większą kontrolę w środku. Ze względu, że zespoły atakujące grały przeważnie dwoma piłkarzami, którzy wywierali bezpośredni nacisk na obrońców, Michelsowi wystarczyło tylko trzech obrońców. Oczywiście to były inne czasy, ponieważ bramkarze mogli wtedy łapać piłkę w ręce po podaniu kolegi z zespołu, co było kluczowe, ponieważ Michels uruchomił aktywność bramkarzy. U niego bramkarze nie stali na linii. Oni bardzo często występowali obok obrońców, tak żeby dawać dodatkowe wsparcie.
To oczywiście sprawiało, że jego zespoły nie były presowane blisko bramki, dlatego że każdy taki pressing kończył się tym, że środkowy obrońca oddaje piłkę do bramkarza, a ten szybko przebiega na drugą część i uruchamia wolnego obrońcę. W związku z tym w jego systemie wystarczyło trzech obrońców. Natomiast ich rola ma kluczowe znaczenie. Na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych Michels stawiał na jednego stopera oraz dwójkę obrońców, którzy mogą grać zarówno jako półśrodkowi, jak i boczni wychodzący wyżej gracze. Całą ideą futbolu totalnego było to, że zawodnicy mogli wymieniać pozycje między sobą w trakcie meczu. Objawiało się to najczęściej tym, że boczni obrońcy wchodzili na pozycje bocznych bądź środkowych pomocników, środkowi pomocnicy schodzili na pozycję obrońców. Jeżeli chodzi o atak, to najczęściej widzieliśmy tutaj sytuację, w której skrzydłowi wchodzili do środka, a napastnicy schodzili na bok, bądź w przypadku graczy, którzy mieli wyjątkowe umiejętności, jak Johan Cruyff, widzieliśmy sytuację, w której napastnik grał na każdej pozycji na boisku, włącznie ze stoperem. Michels zawsze zaczynał budowanie od czterech zawodników, czyli w formacji cztery trzy trzy. W Chelsea możemy zauważyć, że ta sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ zarówno Chilwell, jak i James przeważnie od początku ustawieni są wysoko. Pochettino stawia na blok trzyosobowy. W meczu z Liverpoolem widzieliśmy sytuację, kiedy trójka atakujących graczy Kloppa bezpośrednio presowała na całą tą trójkę wyprowadzającą piłkę. I tutaj Mauricio Pochettino wykorzystał element gry Michelsa, mianowicie cofnął jednego zawodnika ze środka pola jako rozgrywającego. Widzieliśmy Enzo Fernandesa, który przesuwa się wyżej, natomiast Conor Gallagher wchodzi jako ten gracz wspierający. Jeżeli mamy szeroko rozsuniętych obrońców, to ten czwarty zawodnik może ze swobodą przesuwać się między strefami i dawać wsparcie w rozegraniu. Oczywiście należy też pamiętać, że bramkarz musi stanowić w tym systemie dodatkową opcję. Tutaj akurat trudno przewidzieć, w jaki sposób Robert Sanchez będzie dawał wsparcie. Natomiast bramkarz w tym systemie powinien być mobilny, grać wysoko, asekurować obrońców i rozgrywać piłkę. Gdy drużyna wyprowadzająca ma już piłkę w środku, wtedy widzimy zejście z powrotem na dwójkę środkowych pomocników. W tym przypadku Gallagher i Enzo Fernandez. Jeżeli przeciwnicy będą grali tak jak Liverpool, czyli ofensywnie, grając trójką z przodu, To sprawi, że Chelsea naturalnie będzie posiadała przewagę w środku pola, ponieważ będzie tutaj posiadała czterech zawodników przeciwko trzem pomocnikom. Natomiast wiemy, że jest to idealny świat. W rzeczywistości większość drużyn będzie broniło w systemie cztery cztery dwa. Gdy Rinus Michels zabił Catenaccio, we Włoszech powstał nowy nurt. Jego propagatorem był Arrigo Sacchi. Sam Sacchi przyznał, że to, co zrobił Michels, było genialne, ale z drugiej strony trzeba mieć na uwadze, że to pozwoliło temu włoskiemu trenerowi zostać zapamiętanym na zawsze. Arrigo Sacchi użył formacji cztery cztery dwa do stworzenia zabójczej broni defensywnej, gdzie czwórka pomocników gra bardzo blisko bloku defensywnego. Całą ideą tej struktury jest to, że w momencie, gdy przeciwnik prowadzi grę po jednej części, wtedy wszyscy zawodnicy przesuwają się symetrycznie. Zostało to nazwane grą cieni. Chodzi o to, żeby podczas przesunięcia zachować odległości i nie doprowadzać do sytuacji, w której przeciwnik znajdzie wyłom w formacji defensywnej. To znacznie utrudnia rozegranie, jest dodatkowo wariantem pressingowym, ponieważ ci zawodnicy zamykają strefę, zmniejszają powierzchnię murawy i utrudniają tym samym rozegranie. Jeżeli przeciwnik chce przenieść piłkę na drugą stronę, to w zasadzie jedynym wariantem jest przeprowadzenie tej piłki przez linię obronną bądź zagranie długiej piłki, co jest ryzykowne, ponieważ dwóch zawodników na skraju tej formacji tylko na to czeka. Możemy spodziewać się, że również w Premier League wiele zespołów będzie grało przeciwko ofensywnie usposobionej Chelsea właśnie w ten sposób, stosując formację cztery cztery dwa. Widzieliśmy ją podczas obrony Arsenalu w meczu o tarczę z Manchesterem City. Również sam Manchester City korzysta z tej formacji podczas fazy defensywnej. Więc jak w takim razie, wykorzystując futbol totalny, poradzić sobie z tym? Rinus Michels w osiemdziesiątym ósmym roku stanął przed tym wyzwaniem. Wtedy większość zespołów defensywnych wzorowała się właśnie na Arrigo Sacchim i na jego ustawieniu cztery cztery dwa. W tym momencie problemem Michelsa było to, że czwórka jego graczy w środku pola jest asekurowana przez czwórkę pomocników. W związku z tym, w jaki sposób najłatwiej pokonać ustrukturyzowaną defensywę? Spowodować chaos. I to właśnie zrobił Michels. Przeszedł z klasycznego ustawienia trzy cztery trzy na formację bazującą częściowo na catenaccio. Holenderski trener wykorzystał asymetryczność. Zrezygnował z klasycznych skrzydłowych, wykorzystując bardziej piłkarzy, którzy są uniwersalni. U Michelsa był to oczywiście Vanenburg, W przypadku Chelsea widzimy Raheema Sterlinga. Po drugiej stronie grał wspaniały Ruud Gullit, który mógł grać w zasadzie na każdej pozycji ofensywnej. Napastnika, skrzydłowego, pomocnika, rozgrywającego. Ci piłkarze zostali cofnięci. W związku z tym u Michelsa nie widzieliśmy już szeroko grających skrzydłowych. Dodatkowo po jednej ze stron boczny pomocnik został przesunięty na pozycję skrzydłowego. Po drugiej boczny obrońca grał jako wahadłowy. Tutaj mamy oczywiście Reece'a Jamesa i Bena Chilwella. Możemy zauważyć, że w tym momencie powstała nowa formacja, asymetryczne trzy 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 jeden. Wprowadzenie tego typu gry powoduje dwa problemy u przeciwnika. Po pierwsze, drużyna atakująca nie gra już czterema pomocnikami, tylko sześcioma. W związku z tym czwórka graczy staje się niewystarczająca. Należy dodatkowo zaangażować wychodzących graczy z bloku obronnego, co oczywiście zostawia przestrzenie za ich plecami. Drugim aspektem jest liczebność. Drużyna atakująca może w naturalny sposób tworzyć przewagę liczebną. No dobrze, ale jeżeli boczni gracze wyjdą do ofensywnych pomocników, każdy pomocnik ustawi się blisko swojego odpowiednika, to w zasadzie temat wydaje się wyjaśniony. Nie do końca, ponieważ Michels korzysta z dwóch zawodników grających jako boczni obrońcy w rolach rozgrywających. I tutaj również u Mauricio Pochettino widzimy to szczególnie ze strony Levi'a Colwilla. Ale jak wykorzystać bocznych obrońców, żeby stworzyć przewagę liczebną? I tutaj pojawia się diament w koronie, jedno z najbardziej efektywnych rozwiązań w piłce ofensywnej, które stosując terminologię Nolana z filmu Tenet można nazwać manewrem okrążającym w czasie i przestrzeni. Operatorem, który zarządza całym zdarzeniem, jest obrońca, który ma piłkę. W tym momencie środkowy pomocnik wychodzi, żeby dać mu wsparcie. Spowodować grę dwóch na jednego wobec najbliższego pomocnika. To najczęściej będzie prowadziło do tego, że pomocnik wyjdzie atakować, zabezpieczyć ten sektor oraz utrudnić rozegranie, ponieważ teoretycznie obrońca wydaje się najmniej niebezpiecznym graczem w tej strefie. Zobaczymy, że ten pomocnik będzie przesuwał się w stronę, z której wychodzi obrońca. On będzie chciał zająć jego pozycję, przesuwając za sobą pomocnika. W tym momencie ofensywny pomocnik zejdzie do środka, na pozycję gracza, którego widzieliśmy wcześniej w centrum. Jeżeli nie zostanie przykryty przez któregoś z dwóch występujących tutaj graczy broniących, naturalnie dostanie piłkę. Przeważnie jednak zauważymy, że pomocnik wyjdzie za nim, żeby go asekurować. W tym momencie dochodzi do sytuacji, kiedy mamy Colwilla i Chilwella przeciwko Arnoldowi. To jest sytuacja dwa na jeden. Colwill w momencie, kiedy ci gracze się przesuwają razem ze swoimi opiekunami, on cały czas biegnie z tą piłką. W każdym momencie, widząc wolnego kolegę, może mu podać. Ten element służy również jako dribbling, ponieważ gracz z piłką może biec i co chwilę markować podanie, natomiast wykorzystywać swoją szybkość do tego, żeby przenosić piłkę dalej. To będzie powodowało dodatkowy chaos u przeciwników. I dochodzimy finalnie do sytuacji dwa na jeden. Jeżeli Arnold zostanie przy Chilwellu, Colwill wejdzie z piłką w ten sektor. Może ją grać bezpośrednio do pozostałych piłkarzy, którzy będą od razu wbiegać z tych stref. Natomiast w większości przypadków wiemy, że obrońca zaatakuje piłkarza z piłką. W związku z tym uwolni Chilwella. Jeżeli Colwillowi uda się dograć do Chilwella, to droga na skrzydle jest otwarta. Co się wydarzyło? Gallagher zszedł na pozycję, którą wcześniej zajmował Colwill. Colwill wszedł na pozycję, którą zajmował Chilwell. Chilwell jest na pozycji Chukwuemeki. On może być bardziej centralnie bądź bardziej na skrzydle. W zależności od tego, w jaki sposób będzie ustawiony Trent Alexander-Arnold. Jeżeli będzie bliżej linii, wtedy Chilwell zejdzie bardziej do środka. Chukwuemeka wchodzi na pozycję Gallaghera. W związku z tym zawodnicy zatoczyli koło po to, żeby uwolnić Chilwella. Tak naprawdę w pierwszej fazie mieliśmy piłkę w tym miejscu, w ostatniej fazie mamy ją pod polem karnym. Oczywiście idealna sytuacja w tym manewrze jest taka, gdzie piłkarze rozgrywają między sobą, czyli Colwill zagrywa do Chilwella i dodatkowo obiega, dostając piłkę zwrotną. W tym momencie Chilwell może od razu podłączyć się do ataku. Całą ideą jest to, żeby piłkarz, który ma piłkę, widząc przestrzeń, cały czas poruszał się do przodu, a pozostali piłkarze starali się wchodzić w wolne strefy, w których mogą otrzymać piłkę, a jeżeli będą pokryci, to zwalniane są kolejne strefy za ich plecami, które uzupełniają ich koledzy, którzy pociągają za sobą kolejnych obrońców i w ten sposób otwierają korytarz przed graczem, który ma piłkę. Tego typu manewry można oczywiście wykonywać we wszystkich sektorach boiska. Najczęściej będziemy je widzieć po dwóch bokach. W pierwszym trójkącie, w którym gra Chilwell, Chukwuemeka, Colwill i Gallagher, w drugim, gdzie gra Enzo Fernandez, Disasi, Reece James i Raheem Sterling. Oczywiście zdecydowanie częściej będziemy widzieć łatwiejszą formę tego zagrania, czyli przykładowo Sterling ucieka do skrzydła, czekając na podanie od Jamesa.
Zabiera ze sobą obrońcę. W tym momencie Enzo włącza się w wolną przestrzeń i dostaje piłkę od Reece'a Jamesa, żeby bezpośrednio atakować wolną strefę. To, co zamierzył sobie Mauricio Pochettino, jest bardzo trudne, ponieważ będzie wymagało wielu intensywnych treningów i tak naprawdę efekty tej gry mogą być widoczne dopiero po pewnym czasie, kiedy zawodnicy zrozumieją tą ideę. Dlatego, że nie da się do końca wyuczyć tych zagrań bardzo mocno schematycznie. Rinus Michels był największym liderem wśród trenerów, dlatego że pozwalał swoim graczom na bardzo wiele. On nie uczył ich schematycznego rozegrania tych wariantów, tylko uczył ich sposobu myślenia, który pozwoli im samodzielnie rozwiązywać tego typu zagadki i doprowadzać do takich obrotów w trakcie meczu. To, czy Mauricio Pochettino będzie kontynuował ten sposób gry, będzie pewnie zdeterminowane wynikami, natomiast będę z wielką ciekawością oglądał Chelsea i mam nadzieję, że ten eksperyment się powiedzie, ponieważ odrodzenie futbolu totalnego to jest coś, co chce zrealizować bardzo wielu trenerów. Wymaga on specyficznych zawodników, dużej wytrzymałości fizycznej. W związku z tym projekt sprowadzania młodych, szybkich, wytrzymałych piłkarzy jest naturalny do prowadzenia tego typu gry. Jeżeli tego typu materiał jest dla Was interesujący i chcielibyście widzieć ich więcej, dajcie proszę znać. Tymczasem dziękuję i pozdrawiam.